Witam Was na moim kanale, na którym dzisiaj dowiecie się coś więcej na temat podstawowego modelu pilarki tarczowej od Makity z systemu LTX, to znaczy na baterię 18V. Co pamiętam, jest to jedyna taka pilarka z silnikiem szczotkowym, dlatego sprawdzimy ją, czy warto w takie narzędzie zainwestować. Koszt takiego narzędzia to około 600 zł. Sprawdźmy sobie masę na początek tego urządzenia. 2 kg 900 g, a razem z baterią 5 Ah to 3 kg 430 g. Sprawdźmy sobie teraz wymiary tego urządzenia. Razem z baterią jest to około 34 cm, natomiast wysokość to około 24 cm. Z podstawowych informacji na temat tego urządzenia to jest ono wyposażone w tarczę do cięcia drewna o rozmiarze 165 mm, a maksymalne obroty, jakie to urządzenie osiąga, to 3700 obrotów na minutę. Osłonę tarczy dolną mamy wykonaną z plastiku, wchodzi sobie bardzo fajnie luźno, natomiast góra wykonana jest z tworzywa metalowego. Mamy tutaj również wykonany odsysanie powietrza, możemy sobie tutaj podłączyć odkurzacz. Rękojma jest ogumowana, całkiem dobrze się nią pracuje. Mamy tutaj przedziałki, które wskazują nam linię naszego cięcia oraz możemy tą tarczę regulować w dwóch płaszczyznach, to znaczy możemy ciąć pod kątem. Do dyspozycji mamy tutaj wyżłobione kąty, takie najpopularniejsze. Do 45 stopni jesteśmy w stanie tą maszynę wygiąć, tak jak widzicie teraz. Do 45 stopni. Jesteśmy w stanie również regulować głębokość cięcia naszego materiału. Za pomocą tej blokady ustawiamy sobie, jak głęboko chcemy ciąć nasz materiał. A nasza przedziałka wskazuje w tym miejscu, do jakiej głębokości będziemy w danym momencie ciąć. Posłuchajmy teraz, jak ta maszyna pracuje na sucho, bez jeszcze cięcia. Aby włączyć to urządzenie, musimy wcisnąć te dwa przyciski. Mamy taki przycisk bezpieczeństwa, bez którego nasza pilarka nie uruchomi się. Nasza pilarka dysponuje taką diodą, która również pokazuje linię cięcia, daje nam cień tutaj przy tarczy. Dobrze, przejdźmy teraz do precyzyjnych testów. Następnie zajmiemy się testem wytrzymałościowym tej pilarki, wydajnościowym. Zobaczycie, jak ona się spisuje w praktyce. Wykonamy teraz parę cięć blatu. Zobaczymy, jak będzie wyglądała jakość tych cięć, oryginalna tarcza oraz odsysanie odkurzacza. Zaczynamy. Kąt 90 stopni.
Tak jak widzicie, tak wygląda aktualnie nasz blat od góry. Mamy tutaj delikatne uszczerbki, natomiast nie było żadnej listwy, którą mógłbym się wspomóc w tym momencie. Kolejne cięcie wykonamy ze wspomaganiem listwy. W tym cięciu będę starał się dociąć blat jak najbardziej precyzyjnie. Ta poziomica razem ze ściskiem spełni rolę naszej listwy prowadzącej. Zobaczymy, jak będzie z jakością w tym cięciu. Zaczynamy. Tak to wygląda z bliższa. Niestety w tym miejscu powstały małe zniszczenia. Oprócz tego z tej strony nie najgorzej. Bok też całkiem nieźle. Dół naszego blatu wyszedł bardzo fajnie. Kolejne cięcie blatu wykonamy do góry nogami. Zobaczymy, jak teraz będą się prezentowały zniszczenia od strony pożądanej. Zaczynamy. Tak to wygląda. O wiele mniej zniszczeń. Także całkiem fajny efekt nam wyszedł. No, nie ma do czego się teraz przyczepić. Jak na taką pilarkę, nie jest to zagłębiarka. Całkiem ładne cięcie. Wykonamy ponownie test jakości cięcia, tym razem na płycie meblowej. Sprawdzimy jakość cięcia. Zaczynamy ciąć od drugiej strony. Interesuje nas tamta strona. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Zaczynamy.
Tak jak widzicie, z tej strony zniszczeń jest bardzo dużo. Zobaczymy drugą stronę. A tak wygląda to od spodu, czyli od strony, która nas interesowała. Tutaj na kącie może jakaś taka mała wybroczynka nam powstała, natomiast reszta jest bardzo gładka i prezentuje się naprawdę dobrze. Podstawa to to, aby ciąć od strony nieinteresującej nas i mieć dobrą listwę prowadzącą. Wtedy to cięcie jest naprawdę jakościowe. A to jest to, co udało się uciąć. Tutaj zniszczeń nie ma, a tutaj wyszczerbków jest bardzo dużo. Wykonamy jeszcze cięcie 45 stopni w tym materiale. Od spodu zaczynamy. Podobnie tak to wygląda z tej strony. Tak wygląda nasz kąt zachowany. Całkiem nieźle. A strona, która nas interesuje, bardzo gładka, całkiem estetyczna. Wszystkie kreski w naszej pile. Wykonamy jedno pełne cięcie w takiej oto kantówce 14 na 14. Piła całkowicie zagłębi się na około 5 cm. Zaczynamy.
Nie wolno zbyt szybko napędzać tej piły, trzeba jej pozwolić pracować w swoim tempie. Dokonaliśmy takie cięcia 4 na grubość tarczy, około 5 cm albo nawet i więcej. Gdy nie przyspieszamy jej zbytnio, to idzie całkiem ładnie. Wykonamy parę cięć takiej deski, calówki. Zaczynamy.
Tak się to prezentuje z naszym pożeraczem energii na takiej 4-metrowej desce. Zabrakło mi około 50 cm. O, tutaj jesteśmy w stanie zauważyć, nastąpiło przerwanie cięcia z powodu braku baterii. Także jest to zdecydowanie pożeracz energii, silnik szczotkowy. Baterię używaliśmy 5 Ah. Natomiast cięcie wyszło całkiem ładne. Tu mamy tą listeweczkę, która powstała. Jest ona tutaj. Całkiem ładne cięcie, proste. Tutaj nie ma się do czego przyczepić, jak na pilarkę tarczową. Natomiast szkoda, że nie poszło tego cięcia więcej. Używałem już trochę tej tarczy, może jest troszeczkę już podtępiona, ale znowu używałem ją tylko w takich deskach, tylko w drewnie, nie jeździłem ją po betonie ani po gwoździach, więc powinno to pójść według mnie nieco lepiej, ale tak to wygląda.
Przejdźmy teraz do podsumowania. W mojej opinii pilarka jest całkiem fajnym sprzętem dla amatora. Myślę, że profesjonalista pewnie wymaga czegoś więcej od takiego typu sprzętu i raczej wybierze model bezszczotkowy bądź jakąś zagłębiarkę. Pytanie, do czego takiego sprzętu potrzebuje. Natomiast za cenę 600 zł jesteśmy w stanie posiadać całkiem solidną pilarkę, która nie boi się wielu wyzwań, tnie całkiem precyzyjnie. Natomiast zużywa też dużo prądu, więc potrzeba takich akumulatorów, no myślę, że przynajmniej z 3-4, żeby tak pracować ciągle. Duży plus jest to, że możemy je ładować w 45 minut. Ważne, żeby mieć też dobrej jakości tarczę, wtedy ta praca idzie całkiem sprawnie. Jeden z mankamentów, który mnie denerwuje, ponieważ jest to marka, która powinna trzymać wysoki poziom, a mam odkurzacz akumulatorowy, który ma taką szeroką końcówkę i niestety nie jest on kompatybilny z tą pilarką. Nie wiem, jak jest z innymi modelami, chociaż powinna być jakaś przejściówka. Ja musiałem znaleźć taką uniwersalną gdzieś tam na internecie. Teraz pasuje, ale to nie jest to, co powinno być, czego wymaga się od takich marek, ponieważ o, tak jak widzicie, oryginalna końcówka akumulatorowego odkurzacza nie podchodzi nawet pod to, że jest tutaj już takie zgrubienie. Dopiero tutaj znajdujemy pewną, o, przepraszam, tutaj znajdujemy w tej przejściówce pewną grubość, która pozwala nam pracować razem z odkurzaczem, dlatego będę się tym posiłkował, ale jest to jak dla mnie minus. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę. Śledźcie w dalszym ciągu kanał Garażownia i do zobaczenia w następnych filmach. Na razie.